Justyna Wojciechowska, T V Reklama. E, Jesteśmy na K S W siedemdziesiąt osiem. Jest z nami Borys Dzikowski. Cześć.
Witam wszystkich serdecznie, Borys Dzikowski, K S W.
Wygrałeś, e, gratuluję. E, powiedz mi, czy jesteś zadowolony z tej walki?
E, Jestem zadowolony ze zwycięstwa, to na pewno, ale nie do końca jestem zadowolony z tego, jak się pokazałem. E, Mogłem tą walkę dużo łatwiej wygrać w moim odczuciu. E, Niepotrzebnie wdawałem się w te wymiany, niepotrzebnie tak się biłem. Mogłem dużo szybciej obalać, kontrolować na ziemi, bić. Więc tak, jestem zadowolony z tego, że wygrałem, ale nie do końca z przebiegu tej walki.
To była jednogłośna decyzja sędziów, e, więc powinieneś być z siebie zadowolony.
Nie no tak, jeżeli miałem wygrać, no to właśnie albo przed czasem, albo niejednogłośna decyzja sędziów, no bo to yy, chcę unikać jakichś kontrowersji przy werdyktach i tak dalej. Cieszę się, że sędziowie byli zgodni i, i że dałem im na tyle powodów, żeby tą walkę sędziowali właśnie niejednogłośnie. Jednogłośnie, przepraszam.
<laughs> Dobrze, powiedz mi w takim razie, e, z kim chciałbyś e, teraz zawalczyć? Jakby no już masz wygraną, e, nabrałeś pewności siebie, więc e, pewnie idziesz po swoje, tak dalej?
Yy, nie mam wymarzonych rywali, nie, nie interesuję się tak tym naprawdę. Chciałbym zawalczyć w maju, jeżeli będzie mi dane i organizacja K S W będzie zainteresowana moim angażem właśnie jeszcze w pierwszej połowie tego roku, no to maj, myślę, że to jest optymalny termin na to, żebym się przygotował i zrobił wagę, więc jeżeli będzie mi dane, to w maju chciałbym zawalczyć i zgłaszam już gotowość dzisiaj.
A co e, zrobiłbyś lepiej? Z- Jak, jak lepiej byś się przygotowywał do następnej walki?
Yy, no nie przygotowywałbym się lepiej w ogóle do następnej walki, tylko przygotowywałbym się tak samo. Yy, jeżeli dostajemy rywala, no to yy, przygotowujemy jakiś game plan, więc przygotowania przebiegałyby tak samo, bo to działa, dobrze się czuję, byłem dobrze przygotowany, więc nic bym w przygotowaniach nie zmieniał, zmieniałyby się tylko założenia taktyczne.
Mhm. A jaki był game plan w takim razie? Czy w stu procentach go właśnie, e, czy go w stu procentach e, zrezerwowałeś?
Zrealizowałem?
Tak.
No game plan był taki, że żeby walkę wygrać, przeciwnik mi się zmienił na tydzień przed, więc yy, nie było tutaj jakiegoś wielkiego game planu. Generalnie chciałem oszukiwać, że będę wchodził po nogi, wychodzić na górę. Jeżeli nadarzy się taka okazja, no to walkę sprowadzać do parteru. No i tak to wyglądało w sumie, więc, więc te założenia jakoś tam troszeczkę zostały zrealizowane, ale nie do końca tak, jakbym sobie tego życzył. Mogłem dużo zdrowia sobie zaoszczędzić i, i tą walkę wygrać łatwiej, no ale łatwo się mówi po walce, trzeba było być mądry w trakcie, a nie teraz się wymądrzeć.
A czy uważasz swojego przeciwnika za mocnego, za dobrego?
Uważam na pewno za, za, za wojownika, <clears throat> no bo mało kto wziąłby walkę na, na tydzień przed. Generalnie zdaję sobie sprawę z tego, że, że organizacja K S W ma duże karty przetargowe i, i tak naprawdę każdy zawodnik, który W Polsce trenuje i stawia swoje kroki w zawodowstwie na początku, to, to chciałby się bić dla K S W, więc uważam go na pewno za twardego zawodnika, zdetermi-, zdeterminowanego, więc cieszę się, że było mi dane z nim zawalczyć i, i życzę mu wszystkiego dobrego, bo, bo to prawdziwy wojownik z krwi i kości.
Mhm. A ja chciałam zapytać jeszcze, y, ty walczyłeś jedynie na K S W, tak? E, Czy w jakichś innych organizacjach jeszcze?
Nie, walczyłem na kontrze M M A w, w tamtym roku, walkę półzawodową i walczyłem na <clears throat> gali organizacji Strive. E, właśnie jeżeli chodzi o tą organizację, to bardzo im dziękuję, że, że mogłem tam zawalczyć. Okazała się trampoliną do tego, żeby zawalczyć w K S W. osiemnastego lutego, o ile się nie mylę, jest kolejna gala. Zostałem na nią zaproszony, więc z tego miejsca chciałbym bardzo wszystkich zaprosić do Puław na galę Strive M M A trzy. E, zapowiada się świetna karta. Zawodników bardzo tam szanują, bardzo byłem tam zaopiekowany. Cieszę się, że taka organizacja powstała i, i, i cieszę się, że zawodnicy będą mogli walczyć właśnie dla takiej organizacji, jaką jest Strive. Teraz jestem w K S W i mam nadzieję nie zmieniać pracodawcy przez jeszcze długi okres czasu.
Mhm. Dobra, jakie y, plany w takim razie na kolejne jakby walki?
No, plany są takie, żeby walczyć, więc tylko taki jest plan w sumie. Mam nadzieję, że będę walczył często, regularnie i, i, i generalnie taki jest plan na moją karierę. A na walki, no to wszystko zależy od tego, jaki będzie przeciwnik i wtedy będziemy ustalać plany.
A ile walk stoczyłeś już w swoim życiu?
Wszystkich amatorskich, zawodowych, jakich walk?
Wszystkich.
Wszystkich. No to będzie to ponad trzydzieści walk, bo około trzydziestu walk amatorskich. No i teraz dzisiaj trzecia walka zawodowa. Miałem dwie walki proza-, półzawodowe, więc około, no ponad trzydzieści walk na pewno.
Mhm. I chciałam zapytać e, o pozostałych tutaj zawodników. E, Czy z kimś lepiej się znasz, może komuś kibicujesz?
E, tak, e, znaczy czy lepiej się znam, czy nie, to, na pe-, to tak nie mogę powiedzieć, ale kojarzymy się. E, na pewno kibicuję Borysowi Mańkowskiemu, mojemu imiennikowi. E, na pewno e, kibicuję Rafałowi Kijańczukowi. Właśnie teraz kończył walkę, e, bo jest moim, e, powiedzmy teamowym kolegą od, od Artura Ostaszewskiego, właśnie wygrał, więc gratuluję mu tego zwycięstwa. Na pewno kibicuję Michałowi Materli. W ogóle cieszę się, że ktoś taki jak ja może walczyć na, na gali w Szczecinie, yy, gdzie w main evencie jest właśnie Michał Materla, no bo jest to jeden z moich ulubionych zawodników, jeżeli chodzi o Polskę. Więc no nic, tylko się cieszyć, spijać tą śmietankę i, i mam nadzieję, że dzisiaj u siebie w mieście wygra ten pojedynek.
A według ciebie najlepszy zawodnik K S W?
Oprócz ciebie, bo wiadomo, że ty siebie na pewno uważasz za dobrego zawodnika, ale taki właśnie topowy według ciebie zawodnik K S W to kto to?
Nie no, oczywiście daleko mi do tego, żeby, żeby uważać się za najlepszego zawodnika K S W, no bo to ja dopiero stawiam swoje kroki i tak naprawdę wkroczyłem teraz do tego świata, więc aspiracje mam na to, żeby być najlepszym zawodnikiem w Federacji K S W. To w ogóle nie ma o czym dyskutować, ale na, na dzień dzisiejszy, jeżeli miałbym wymienić, może nie najlepszego, no bo to ciężko ocenić, ale mojego ulubionego zawodnika K S W, jeżeli miałbym wymienić jednego, no to właśnie jest lokalny bohater Michał Materla.
Okej. Czyli trzymamy kciuki.
Tak, trzymamy kciuki za Michała. Michał, mam nadzieję, że wygrasz i twoi bliscy będą mieli powód do dumy i wszyscy Szczecinianie.
Mhm. No dobra, w takim razie życzę powodzenia w kolejnych walkach i oby twoja kariera poszła do przodu jak najbardziej, tak jak sobie tego życzysz. Dzięki.
Przyda się, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich widzów.
Właśnie, może chcesz kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich widzów Prawdziwego Sportu, pozdrawiam wszystkich widzów K S W, pozdrawiam widzów T V Reklama, pozdrawiam ludzi mi przychylnych, pozdrawiam moich bliskich i pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.